Pierwszy odcinek z moim kolegą z Among Us, jestem niebieskim ludkiem. Tu, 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 tu. Stoję, skacz. Biegam ciągle.
Ja cię nie widzę, o.
Tu, tu, tu.
Jestem żółtym, już tu mam.
Jesteś, jesteś! Sima, sima, sima.
A mam pytanie, jak zmienić skina?
Sima. Nie, dobra, mniejsza z tym. Tu musisz do tego upioru.
Ja tak dawno nie wiem, no.
I zaczynamy, widzowie, za dwie sekundy jedną rundę.
O szkoda, chciałam zmienić. Pro...
Z kim będziemy?
Ej, nie można patrzeć.
Kurde, mogę.
A jak będą impostorem, to jakoś to nic. O, nie jestem. Ty też nie jesteś. Nie jesteśmy.
Kill.
Ki.
Czyli ty masz, że też jesteś bez. Dobra.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Dobra, róbmy zadanka i tyle. Bo wiemy, że nie jesteśmy killami, to możemy każdego powoli, powoli wywalać. Dobra. Gdzie ma zadanka? Kliknę mapę. A.
A, a nie.
Możesz kliknąć mapę i widzisz. Masz elektryku.
A gdzie jest elektryk?
To kliknij sobie mapę i idź.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Tu. Dobra, dobra, dobra.
Dobra. Ja wiem, gdzie już jest. Mam iść prosto.
Dobra, nas... Ja tylko jedno zadanko? No kpina jest to totalne. Jedno zadanie miałem tylko. Idę na kamery.
Już jestem na górę. Jestem w elektryku już.
O, będę chodził ze sobą.
Co mam robić? O, zobacz, ja sobie robię.
Widzę, jakby cię baba kiliła.
Ja sobie na spokojnie robię zadanie.
Dobra. Kill!
Jestem.
Tak naprawdę ty... Czemu ta baba zerka?
E!
Ciało, ciało! Wiemy, że to nie my. Ona! Dawaj na...
Nie do tego biednego. Ej, no.
Na czerwonego! On jest bardzo sus.
Sus. On jest bardzo sus.
Bo jest bardzo sus.
<laughs> Nie mów tak już. Dobra, zaraz kończę.
Ej, bo on ci chyba zabrał pistolet. I co zobacz.
To. Dobra, to.
Ja kliknę.
Czerwony.
Pięć, cztery, trzy.
Nie. On, on, on ukradł pilot.
A.
Czerwony.
Już klikam.
Ej, jak się coś napisać? Ej, napisz, napisz sus. Czerwony to sus.
Mm, mm, mm.
Hmm.
Zgłosiłem kogoś. Co?
I?
Nie.
Był!
Był. A drugim był. Maciek, Gajda. O to się dzieje tam, na dół muszę iść. Na dół muszę iść. Na dół muszę iść.
Mam zadanko. Właśnie dostałem...
Chłopie tak już zginął.
Dostałem właśnie zadanka.
Nie! Ja wiem, kto to jest. Jest! Nie! Pierdolaj. Pierdolajcie do mnie. Ja wam nic nie zrobiłem. Oto Maciek. A co mam tutaj zrobić? Co mam tutaj zrobić?
Ale ja jeszcze zrobiłem.
Ja nie wiem, co robić. O. Dobra, gdzie mam iść? Na górę. Gdzie mam zadanko? Ej, no! Ja dopiero widzę.
Ja nawet się nie muszę ruszać, bo ja już dawno zrobiłem zadanka.
Dobra.
Mm, mm.
A będziesz ze mną chodzić? Ej, pozdej.
No dobra.
Ej, te słodkie to, to naprawdę są, mogą być naprawdę, wiesz, impostorami.
No.
Hello, moto.
To najpierw wywalamy niebies- zielonego.
Nie, pierwsze tego.
Nie, zielonego.
Rakiecie go trzy już.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Trzy.
Mo, me.
<laughs> Jest. Ej, napisz zielony to sus.
Dobra. Poczekaj. As, C, date, zielony, mm, gejo.
To sus. Co?
Że zabił niego. <gasps> Ten wylatuje.
Który?
Ten brązowy.
On jest?
Nie był impostorem.
Nie by.
Czyli nadal mamy.
Maciek, chodź za mną.
Poczekaj, bo to jest za szybki.
O, siema.
Gdzie ma zadanko poka?
Tutaj. Ja mam zadanko na dole.
Nie, adminie, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra.
Chodź. Tu!
Chwila, jest za szybko. Ja nie wiem.
Tu. Kur!
No!
Ten, nie, ten zielony kurwa jest, mówię! Bo kurwa nikt nie bez powodu kurwa nie daje tych zadań. Tylko czas, żeby zbudzić, żeby trochę tych kurwiać ich. Patrz, ile osób już odpadło.
Przez tego kurwa zielonego. Dlatego. A ile może być tutaj impostorów?
Trzech. Jednego już wywaliliśmy.
Czy jak wywali? A czy znaczy... Nie. Nie są te...
Ten słodko miną już nie jest. Czyli ktoś inny jest. Ale me.
To... Wywalaj, wywalaj. Na niego? O. Ej, na pewno głosują. Ej, dlaczego głosują na mnie? A tamten. Oj, to się... O! Siemano, sus.
O nie.
Pasu, suku.
Nie jest. Nie, jest. Jest!
Nie.
Co?
Nie był.
O kurde. Może ten czerwony jest. Ej, ja muszę...
Ja tak szczerze stoję.
Dlaczego?
Albo się poru... Idę na kamery! Może na kamerach coś zerknę.
Nie. Ej! Zabiła mnie ona!
Ja pierdolę! <laughs>
<laughs> Zgłoś to! Zgłoś to!
Zgłaszaj! Zauważył! On to zauważył!
Zrób to! Nie!
Piszę, piszę. And. Set.
Ona jest.
Poka.
Ona jest.
Z tym kwiatuszkiem. Cynt. Jaki to miałeś skin? Czerwony.
No czy... Nie, zielony, no żółty, no.
Żółty. Napisałem to na czacie.
No! No i będzie po tobie!
Kurwa. I siedem minut nagrywam. Taki jeden ten i siedem minut gramy.
Ej, naprawdę jesteś kurwą.
A ja bym tego czerwonego wywalił.
A, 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 a mam pytanie. No szybko głoś. No nie.
A tu jest jeszcze impo. pięć level.
A to jeszcze jak zabijesz, jak wywalicie tego. Jest!
Jest.
Jest! Jest! Nie ma cię! Uuu.
Nara.
Impostor.
Niego. And impostor był.
Dobra, został nam on.
Szukaj! Szukaj, to ja mogę ten. Szukaj, czy ktoś jest impostorem. Ale zrób zadanko.
Co? Duchy robią zadanka.
Kurde.
No.
Cyk. Wyjdź.
Dlaczego duchy robią zadanka?
No bo już nie dokończyłeś. Idę patrzeć na kamerę z tym czerwonym.
Dobra.
Tyle chyba. Poka? Tyle. Lataj po mapie, patrz, czy ktoś nie zginął.
Ja tutaj patrzę, nawet mogę sobie tutaj.
Ale nie tu. Tam po mapcach lataj.
Ej, wiesz co mogę zrobić? Jak ty będziesz strzelał, to ja...
Dobra, idź.
Dobra.
<gasps> Wyłączył ktoś prąd.
Ja sprawdzić. Ja nie mogę.
Patrz, czy ktoś tego, bo wyłączył kamery. Pa, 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 pa. Patrz, czy nikt nie ginie. Patrz. Lataj po mapie, bo wyłączyli prąd.
Nie, ja tutaj nic nie widzę na razie. E, tutaj jest... E, zginął tutaj.
Ja pierdolę.
Elektryku. O, jest też elektryko tutaj, no. Elektryku jest zabity.
O nie. On wygrywa.
To może być. Ja bym dał...
Nie, to on, on.
No. Czerwony by mnie killnął.
On.
Czerwony nie jest. Oni są sus.
Sus. Ej, najpierw tak.
Ej, napiszę tak. Ten, to... Który to jest?
E, to...
Ten zabił... Jaki to był? Fiolet.
To był...
Dobra, ten zabił fiolet.
Z kwiatuszkiem na głowie. To był... Chwila, chwila. To był ten.
Ten fiolet. To jest fiolet.
Co?
Dobra? Ej, teraz go zacięło, teraz go zacięło. Wywaliliśmy go.
Prosto, że on był.
I kończymy odcinek, tak szczerze.
No dobra. Nie jest.
Mił!
O chłopie.
Dobra, widzowie, zanim po, ten, zanim się pożegnamy, to nie wyłączaj, bo się żegnamy.
No.
To widzowie, wpadajcie na stamp, na ten Among Us. To jest najlepsza gra, pa widzowie.